Hej, cześć, siemanko, dzisiaj Wam przedstawię aktualizację mojego retro laptopa. Jest to Toshiba Satellite dwieście dziesięć C T. Moi drodzy, pamiętacie pewnie z ostatniego filmu o niej, że tu był dysk talerzowy, y, dziesięciogigabajtowy. To uległo zmianie jakiś czas temu. Po prostu nie wiedziałem, kiedy by to nagrać, więc stwierdziłem, że dzisiaj. I słuchajcie, tu już nie ma dysku talerzowego. Tu jest dysk S S D. Tu trzymają tylko dwie śrubki, ale już możecie się po tym domyślać, e, co tutaj wsadziłem. Zaraz wam pokażę, co ja tu wsadziłem. Ws-, zr-, wsadziłem coś, co wiele ludzi, y, robi, że tak powiem, y, w swoich retro laptopach. Y, jest to już na swój sposób, yy, można powiedzieć, standard. Już wielu, wielu, yy, osobom to mówi, co tutaj siedzi. Ja to tylko wypnę delikatnie. Tak. Karta Compact Flash, jednogigowa w przejściówce. Wyjmijmy ją sobie, nie wiem, czy to będzie napisana pojemność jej. E, nie napisana pojemność, ale to jest jednogigówka. W tym laptopie dysk fabrycznie był jeden i trzy, także mała strata. Włóżmy z powrotem. Pamiętajcie, żeby to równo dosuwać, bo możecie pogiąć piny. Ja to delikatnie teraz umieszczę w złączu w laptopie. Siedzi. Wkładam z powrotem sanki. Dlaczego tu sanki siedzą? Ano dlatego, żeby ich nigdzie nie zapodziać. Yy, już wsadzam sanki. Yy, chciałem wam po prostu pokazać, jaki tutaj dysk wsadziłem. Zaraz go sobie też odpalimy, yy, żebyście widzieli, że system szy-, szybciuteńko się ładuje. Aha, i jeszcze w ostatnim filmie było tutaj dwadzieścia cztery megabajty ramu. To też się zmieniło. Jest tutaj teraz trzydzieści dwa megabajty ramu. E, co też wam pokażę.
Tutaj trzymają tylko dwie śrubki te sanki, także stwierdziłem, że wam pokażę, ponieważ to tylko dwie śrubki i na filmie to trzy minuty już wyjęliśmy i wsadzi-, wyjąłem i wsadziłem, e, cały, że tak powiem, dysk, bo to jest dysk S S D tak naprawdę. Dobrze, odpalmy go sobie, bateria jest naładowana do pełna. Trzyma całkiem nieźle ta bateria. Oczywiście tutaj są baterie, e, biosowe wyjęte, dlatego że były zużyte i nie chciałem, żeby rozlały się na płycie, ponieważ poprzednie się rozlały i ja zresztą tłumaczyłem wam w filmie poprzednim o tym laptopie i nie widzę sensu tłumaczenia ponownie. Teraz będzie zliczać RAM. Ja to wam przesunę bliżej. Liczy, liczy. Przekroczyliśmy dwadzieścia cztery. Jest trzydzieści dwa. Startuje Windows dziewięćdziesiąt pięć. Taki Windows tutaj siedzi właśnie. I już. I system odpalony. Jest tutaj czyściuteń, czyściuteńki Windows dziewięćdziesiąt pięć. E, nie instalowałem żadnych gier, e, ponieważ to ma być retro laptop czyściuteńki, szyb-, szybciuteńki. E, dysk już wam pokaz-, dysk już wam pokazuję. Dysk D ma ustawione, no, w granicach siedmiuset, y, megabajtów. siedemset osiemnaście w zasadzie tyle tu pokazuje. I dysk C, który jest dyskiem systemowym, dwieście czterdzieści dziewięć megabajtów. No tutaj się nie da ustawić idealnie. Yy, czyli w sumie podsumowanie jakieś, jakieś no dziewięćset mega, tak myślę, że tutaj wyłącznie było. I tutaj macie wolny obszar sto sześćdziesiąt dwa megabajty, zajęty osiemdziesiąt siedem i pół megabajta. Ym, No i co? Myślę, że to będzie na tyle. To taki krótki film, myślę, pokazujący, jak można tanio ulepszyć retro laptopa. Yy, Myślę, że ten laptop na pewno zyskał na prędkości, to jest raz i dwa, że zyskał też na wartości, tak? Bo dyski talerzowe niestety padają i każdy, kto zna się na tym, to wie, że dysk talerzowy to jest no, praktycznie tykająca bomba zegarowa i jeżeli się nie chce utracić y, tych danych, lepiej jest taki dysk S S, S S D sobie założyć. Powiedzmy nawet tutaj o pojemności dwóch gigabajtów czy półtora gigabajta.
niż yy, mieć czyhającą bombę yy, tak naprawdę. Tutaj yy, ten laptop bez problemu dwa cztery giga podejrzewam by uciągnął, tak? Natomiast ja chciałem jak najbliżej się, yy, inaczej, chciałem się jak najbardziej zbliżyć do oryginału, ponieważ tutaj na spodzie laptopa wezmę go tylko wyłączę, ale to już poza kadrem. Wyłącza się również szybko. I już wyłączony. E, tutaj macie pojemność dysku, macie model i pojemność dysku to wynosi jeden przecinek trzy gigabajta. I ja zbliżyłem się bardziej przy pojemności jednego gigabajta niż przy pojemności dwóch gigabajtów. E, nie wiem, czy tutaj też rocznik nie jest napisany tego laptopa. E, chyba nie jest nawet napisany, nie wiem, szczerze powiedziawszy. E, ale ten laptop to jest mój ulubiony laptop. Nie chciałbym żadnej innej Toshiby, jeśli chodzi o retro. E, ale, że tak powiem, kroczę do przodu. E, przyjdzie do mnie po weekendzie Toshiba do uzupełnienia, która też zostanie w moich zbiorach, ponieważ kiedyś podobną miałem. E, podobna do tych, które były pokazywane na kanale, e, do Toshiby A trzydzieści, aczkolwiek to nie jest A trzydzieści. Zamówiłem, ale też poza retro Acera, Aspire'a. Mm, też zobaczycie być może. Podobny kiedyś pokazywałem z Linuxem. E, Podobny w sensie pięćdziesiąt trzy piętnaście pokazywałem. Natomiast ja zamówiłem podobnego z dedykowaną kartą graficzną, yy, i w ogóle takie tematy. Yy, na pewno jak go zrobię tego Acera, też wam nagram film. Yy, o Toshibie nie będę nagrywał, bo to już będzie trzeci podobny film. Yy, I B M będę w tym miesiącu robił. Kla-, yy, zamówię drugiego na części tego pięćset sześćdziesiąt, co mam. Mm, no i tyle. Słuchajcie, y, ja będę kończył. Ch-, y, zachęcam was do lajkowania, subskrybowania kanału. Y, wbijajcie na inne moje filmy. Ja się z wami żegnam. Cześć, siemanko. BIOS.